Dziękujemy. Słuchajcie, a teraz zagramy utwór, w którym będzie bardzo dużo melodii z różnej muzyki, a w większości z muzyki poważnej. Ale będą też takie momenty, gdzie powinniście to rozpoznać, bo będzie na przykład marsz weselny albo takie znane różne też melodie. Także mamy nadzieję, że wam się poprzypominają. Słuchajcie i chciałbym, żebyście powiedzieli, jakie melodie tam odnaleźliście.
Dobrze, to koniec siedzenia. Zapraszam wszystkie dzieci tutaj przede mną. Będziemy maszerować.
Wojtek, weź Olę. Ej, Nika, chodź! Czemu? Ja muszę iść.
I w rzędach możemy się ustawić. Jeden rząd. Dobrze, tu jest jeden rząd, dobrze. Tu jest drugi rząd, tu jest drugi rząd, tu jest trzeci rząd, tu jest trzeci rząd.
Idźcie tam.
Słuchajcie, i o, mam jeszcze większy skład do maszerowania, świetnie. Orkiestra teraz będzie grała marsza. Marsz to jest taki utwór, w którym się maszeruje, jak sama nazwa wskazuje. I jak maszerujemy? Marsz jest na 4, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I zawsze na raz jest lewa noga. Wiemy, która to jest lewa noga? To jest ta po tej stronie, lewa noga. Jak ktoś ma wątpliwości.
I słuchajcie, na raz będzie lewa noga, na dwa prawa, na trzy lewa noga i na cztery prawa. Uwaga, próbujemy maszerować i raz, dwa, trzy, cztery, lewa, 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 lewa. Raz, dwa, trzy, cztery. Poprosimy perkusję. Raz, dwa, trzy, cztery. Na werble jakiś rytm, żebyśmy mogli maszerować. O, taka loka. Lewa, lewa. Raz, dwa, trzy, cztery, lewa. Lewa. Raz, dwa, trzy, cztery, lewa, lewa. Dobra, stop. Sprawdzamy, jakie macie poczucie rytmu. Ja klaszczę rytm, a wy powtarzacie, dobra? Uwaga. Powtarzacie. Pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam, pam, ta, tam, ta, tam, tam, ta, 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 tam, ta, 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 tam. Pam, pa, pa, pam, pa, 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 pam, pa, pam. Jeszcze raz, tam, ta, ta, tam, ta, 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 tam, ta, tam. Dobrze, całkiem dobrze. Powtarzacie rytmy. Mamy naszego marsza Radetzkiego i teraz dyrygent bierze do ręki co? Jak to się nazywa?
To wieża.
To nie jest patyczek, to jest buława. Powtórzcie. Buława. Dyrygent ma buławę albo batutę. Batuta to jest właśnie taki mały patyczek, a buława to jest taki duży. Po co jest taki duży? Żeby go było widać. Jak orkiestra stoi, ma pióra, żeby wszyscy widzieli, to potrzebuje buławę w ręku i ta moja buława pokazuje, co mamy robić. I pierwszy znak to jest przygotowanie. Czyli jak wyciągam do góry, uwaga, przygotowanie. Jeżeli spada w dół, to jest raz i lewa noga. Czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I jak ktoś nie wie, gdzie jest raz, to zawsze zobaczy, że spada w dół i tutaj jest raz i tu jest zawsze, która noga? Lewa noga, świetnie. No i teraz spróbujemy z marszem. Będziemy maszerować, dobrze? Spróbujemy z muzyką.
Dlaczego to nawet
Lewa, lewa.
Widzieliście, co się stało? Obróciłem buławę do góry nogami, pomachałem, czyli dałem znać, że coś się będzie działo. Tak, i w dół, i będzie koniec muzyki. I stoimy w tym momencie i muzyka stop, zatrzymujemy się, przestajemy grać.